Witam Państwa. Jestem Hania Janukowicz. Od wielu lat jestem sensei. Pomagam wielu ludziom w ten sposób, że dzielę się własnymi doświadczeniami na drodze, jaką przechodzę i, i zachęcam do zajęcia się budowaniem własnego zdrowia. Dlatego, że w tych czasach mamy bardzo mocno taką mocną propagandę na temat służby zdrowia, katalogu chorób, katalogu leków, leczenia. Wręcz no, są też ludzie, którzy niby uzdrawiają. A mi chodzi o proste, zwykłe zdrowie, które jest dostępne dla każdego z nas i ono obejmuje dużo więcej niż tylko kondycję fizyczną. Dla mnie zdrowie jest bardzo holistyczne. Obejmuje zdrowe ciało biologiczne, zdrowe myśli, zdrowe kontakty w rodzinie, zdrowe kontakty społeczne, czyli w pracy, zdrowe środowisko i zdrowe finanse. Nie da się w jednym wykładzie wszystkiego opowiedzieć, dlatego będzie to cykl spotkań. Nazwałam go tak urokliwie Smaki życia. Dlaczego? No zaczniemy może od właśnie zdrowej biologii, bo ona jest najbardziej krzykliwa. Tu mnie boli, tu mnie tam coś ściska, mam katar, mam depresję. Co to wszystko jest? To są, proszę Państwa, symptomy nierozwiązanych problemów na, problemów na wyższych poziomach energetycznych. No ale tym zajmiemy się później. Najpierw pomyślimy o tym ciele biologicznym od podstaw. Oddech. Kto z nas myśli o oddechu? Po prostu oddychamy. Ale jak zwrócimy uwagę, w jaki sposób ludzie oddychają, to często gęsto wstrzymają, od, wstrzymują oddech, sapią, jakby byli po biegu. No takie różne inne dziwne, wyuczone odruchy, które nie służą naszemu ciału. Dlaczego? Oddech ma być przede wszystkim nosem. To jest podstawa. Nosem oddychamy, wdychamy i wydychamy powietrze w podstawowej, w podstawowym, że tak powiem, znaczeniu tej technologii duchowej.
Oddychamy spokojnie, rytmicznie i ciągniemy powietrze aż do samych kości ogoniowej, czyli wdech i w takim samym tempie jak wdychaliśmy powietrze, wydychamy to powietrze. Co robi ten oddech? On po prostu pozwala dotrzeć nie tylko z pierwiastkom chemicznym branym z powietrza do komórek, ale też dokarmia energetycznie, bo wraz z takim oddechem skupionym, od, radosnym, pobieramy też tak zwaną pranę, czyli to jest esencja życia, eter, no nazw, wiecie Państwo, jak to jest. Myśmy wymyślili więcej nazw niż, niż to jest potrzebne. Chodzi o to, że bez oddechu nie ma życia. I to jest nie przesada, bo zwróćcie Państwo uwagę, że bez jedzenia to ludzie żyją nawet latami. Są tacy. Bez picia tygodniami. Też są tacy. Ale bez oddechu to są tylko minuty. Rekordzista nie przetrwał swego rekordu w księdze Guinnessa, a to było mniej niż sześć minut. Owszem, zdarzają się pewne specjalistyczne techniki, gdzie po wielo, wieloletnim ćwiczeniu pewni jogini wyćwiczają, wyćwiczyli w sobie taką zdolność spowalniania oddechu, że mogą nawet godzinami być na bezdechu. Ale naprawdę nikogo na starcie do tego nie zachęcam. Ja z tego jeszcze nie korzystam. Mimo że oddycham świadomie. A więc oddech. Co ciekawego jeszcze wiąże się z oddechem? Jak oddychamy w sposób, jaki Państwu proponuję, to y, tworzy się taka ciekawa dynamika, że nasze ciało zaczyna słuchać. Aha, ona coś od nas chce. Komórki się rozluźniają, są przygotowane na nową informację. Czyli wchodzimy w tak zwany stan relaksacji. Jest to bardzo istotne, bo my nie umiemy odpoczywać. Nie umiemy odpoczywać, a w stanie relaksacji nasze myśli gdzieś tam zostają z tyłu głowy, komórki są otwarte, rozluźnione. Robimy oddech, właśnie ten dobry, zdrowy oddech. I za moment okazuje się, że życie jest bardzo, bardzo proste i radosne. Tylko my nie zawsze jesteśmy na tyle wnikliwi, przenikliwi, żeby przewidzieć skutki naszych decyzji. Wystarczy zmienić decyzję, życie odpowiada. To tak pokrótce by było o oddechu. Ćwiczenia oddechowe są opisane u mnie na blogu Homo Separatus.
No można też e, <laughs> zgłosić się zawsze na konsultację, to żaden kłopot. E, namiary do, do mnie są na blogu, na, na, na Facebooku. Można porozmawiać, można poćwiczyć, można y, wspólnie pooddychać, bo ja, jak ktoś ze mną razem oddycha, to moje komórki przekazują wiedzę Państwa komórkom i to idzie pozawerbalnie. To idzie pozawerbalnie, a zapada i przynosi naprawdę wspaniałe efekty, jeśli idzie o relaksację. To byłby oddech. Yy, woda. Tak będę szła po kolei. Woda. Nasze ciało jest w większości, w ogromnej większości złożone z wody. Wynika z tego, że kontakt z wodą mamy nieustanny i musimy dbać o jakość tej wody. Taki japoński naukowiec, doktor Monsato, udowodnił, że nawet tą wodę z kranu możemy uzdatnić poprzez skierowanie skupionej myśli. Jak to wygląda? Kocham Cię, wodo. Jestem Ci wdzięczna, wodo. Dajesz mi radość, dajesz mi życie, jestem Ci wdzięczna. Tego typu słowa, pełne miłości, płynące z głębi nas, sprawiają, że poszczególne cząsteczki wody rozkwitają w przepiękne fraktale, nawet właśnie tej, tej, tej wody kranowej. To naprawdę niewiele kosztuje, nalewając wodę z kranu, przekazać właśnie takie, takie błogosławieństwo, ja bym to nazwała, do wody. Ta woda nam odpowie. Ona stanie się bardziej zdatna do wchłaniania przez nasz organizm i będzie niosła właściwą informację dla naszych komórek. Zwróćcie Państwo uwagę, jak my szastamy słowami typu a niech to tam zrobi się to czy tamto, bo to jest złe, bo to jest niedobre i ciągle narzekamy, ciągle mamy pretensje. Woda to chłonie te nasze informacje i ona je sobie zamyka. I pijąc taką nieoczyszczoną wodę z tymi negatywnymi wręcz klątwami, my wchłaniamy to wszystko razem z wodą do siebie. Po co? Można zrobić to inaczej. Każdorazowo odkręcamy, nieważne czy do picia, czy do kąpieli. Ileż to jest pomyśleć z wdzięcznością o tej woli, o tej wodzie, że ona nam naprawdę jest tak niezbędna i daje tyle fantastycznych mm, informacji.
To by była woda. Z wodą jest jeszcze związana jedna rzecz. Woda jest w ogóle uznawana za symbol emocji. No i to jest następny, następny temat rzeka. Dlaczego? Nasze emocje są jakie są. One nie są ani dobre, ani złe, ale na pewno są mocne. Wmówiono nam, że chłopcy nie płaczą, że dziewczynki to gaduły, że to jest B, to jest cacy, że jest dobra i zła energia. A to wszystko, jak ksiądz Tischner mówił, a gówno prawda. Bo to od nas zależy, jak zarządzamy emocjami. Nie spotkałam się w szkole, ani w czasie, kiedy sama uczyłam się aż do studiów, ani w czasie, kiedy moje dzieci kończyły szkoły, uczyły się. Teraz, teraz obserwuję nas dalej szkołę, nikt nie informuje nas o tym, że mamy trzy ośrodki mózgowe. Szkoła tylko ładuje ten mózg, ten komputer w głowie. Ezoteryka krzyczy tylko serce, serce, serce. A najmocniejszym i wiążącym nas z sytuacją ziemską jest ośrodek mózgu w brzuchu. Tam są też szare komórki, proszę Państwa. Przez y, naukowców to już jest potwierdzone. I teraz, jak położymy rękę na naszym pępku, to wyczujemy takie drobne pulsowanie. Tam coś się dzieje. Jeżeli pomyślimy na przykład o jakimś takim bardzo przyjemnym doznaniu, to tam się taka, taka otworzy symfonia harmonijna. Tak będzie bardzo fajnie, blo, blo, no może, może nawet dojść do motylków w brzuchu. Ale jak pomyślimy o czymś przeciwnym, to tam się pojawią słonie i hipopotamy w tym brzuchu i jeszcze zacznie rozrywać. Dlaczego? Myślą poruszamy odpowiednie struny emocjonalne, a one są właśnie w tym mózgu brzusznym, tak zwanym hara. Mało tego, one tam są poplątane przez od dzieciństwa i jeszcze przez wcześniejsze wcielenia. Je trzeba wszystkie transmutować, czyli oczyścić, wyprostować, żeby one swobodnie mogły płynąć. Bez oceny, czy to jest cacy, czy to jest B, bo proszę Państwa, no, gwałtowny krzyk jakiś taki jest uznawany za B. Ale spróbujmy cichym, skromnym, jak myszka pod miotłą głosem ostrzec, żeby ktoś nie wchodził na jezdnię, bo przejedzie go samochód. Nie usłyszy. Więc nie ma dobre, że dobrze to jest złe. Ale z drugiej strony, jak stoi mama i widzę tak na ulicy z góry, bo to jest różnica duża między wzrostem mamy a małego dziecka i ona z góry na to dziecko jeszcze krzyczy, to to dziecko jest tak, jakby było przygniatane górą. Ta kobieta rozładowuje swój, swoją frustrację, nie zdając sobie sprawy, że w tym czasie zgniata, miażdży emocjonalnie własne dziecko.
Ilekroć mówię o tym, to jest szok. I dopiero jak ktoś zdecyduje się kucnąć do poziomu dziecka, a inna osoba z góry na niego huknie, to zrozumie dopiero, o czym mówię. Tak właśnie niszczymy własne dzieci i stąd jest to powiedzenie, że wylewamy dziecko z kąpielą. Emocje mamy bardzo, ale to bardzo poniszczone. Większość z nas. Ja wiem, że jak zaczynałam, no to już lata minęły, ale jeszcze pamiętam, swoją przygodę właśnie z poznaniem siebie, więc te emocje stanowiły naprawdę duży problem. Bardzo duży. Miałam też i duże szczęście, bo trafiłam na esencję Bacha. Jestem też konsultantem tych esencji, dlatego że dobrze jest, jeżeli ktoś mądrze podpowie. Otóż te esencje, one tylko pomagają, nie szkodzą, ale nie można ich łączyć w większej ilości niż siedem esencji, bo jeżeli się wszystkie razem przyjmie, to będzie to samo, co było, nic się nie zmieni. Co te esencje robią? No po prostu ustalam, czy ja chcę najpierw się przestać bać, czy chcę podnieść samoocenę, czy chcę nauczyć się podejmować decyzje, takie tam różne sprawy, to jest podłoże psychologii duże. Dobiera się te esencje i na początku, jak to bagno jest takie bardzo, bardzo obfite, pijemy tylko te krople cztery razy dziennie po cztery kropelki. Dostajemy informację energetyczną, jak osuszyć to nasze emocjonalne bagno i ono się wycisza do takiego poziomu, że możemy już wziąć się za taką pracę sam na sam z sobą, bo to jest tylko proteza. Ja nie mówię, że te krople są, cuda działają. Owszem, yy, widziałam, mam takie przypadki, że z depresji ludzie powychodzili pięknie. Niemniej jednak te krople są tylko instrumentem. Ci ludzie na tyle się uspokoili, że mogli zacząć pracować nad sobą w tym sensie, że obserwować, w jaki sposób podejmują decyzje, jak reagują na sytuację, zmieniać to i, i poprawiać swoją jakość życia, bo to tylko od nas zależy, nikt z zewnątrz. I wiem dobrze, że na przykład lekarstwa, owszem, są skrajne przypadki, kiedy są niezbędne te lekarstwa antydepresyjne, ale to są naprawdę kliniczne przypadki. Natomiast taka, taka jesienna depresja, naprawdę niepotrzebne są te lekarstwa. To nie są potrzebne. Dlaczego? Dlatego, że one niszczą szare komórki. One blokują, a nie odblokowują. W związku z czym może tam coś się poprawi na krótki czas, ale potem jak uderzy, to ze zdwojoną siłą.
Więc radziłabym bardziej zwracać uwagę właśnie na oddech, bo on przepięknie relaksuje. Depresja i relaksacja, i relaksacja to się wykluczają przecież, nie? Więc żeby przeciwdziałać depresjom, oddech. Jeżeli mamy naprawdę duże, duże problemy emocjonalne, widzimy, że reagujemy na wszystko w sposób nawykowy i gwałtowny, naprawdę warto sięgnąć po esencję Bacha, a potem dopiero wejść, yy, prawda, w pracę sam nad sobą lub przy pomocy jakiegoś trenera czy osoby, która to przeszła i potrafi to zrobić, pomóc, wesprzeć, podać przykłady ze swojego życia, ze swojej wiedzy, mądrości. Czasami to jest naprawdę bardzo, bardzo potrzebne. No i teraz przechodzimy do jedzenia. Dlaczego? Akurat to mi się skojarzyło tak z emocjami. Są też piękne, wspaniałe zioła, które wyciszają nasze komórki, wyciszają nasze organy, nasz puls, nasze tętno, czyli te wszystkie zaburzone rytmy w naszym ciele zaczynają inaczej funkcjonować. No i oczywiście zaczynamy nowe życie, <laughs> żeby to tak nazwałem metaforycznie. W jakim sensie? Zwracamy uwagę na to, co wkładamy do swoich ust i co z nich wydalamy. Bo jeżeli będziemy jeść pokarmy, które nam szkodzą, to i będziemy narzekać. Jeżeli będziemy jeść pokarmy, które nas budują, będziemy się cieszyć. To jest taka prosta zależność. Więc zalecam do zainteresowania się ziołami. Dlaczego? My żyjemy miliony lat i przetrwaliśmy, a przez te miliony lat nie było fabryk farmaceutycznych. Zioła nas utrzymywały przy życiu. I co ciekawsze, proszę Państwa, tyle jest narzekania, że kiedyś tam ludzie gorzej żyli. Dobrze, była śmiertelność inna, były inne czasy. Ale zobaczmy, co z tej, co, co z tej naszej żywotności, ile życia w życiu mamy. Ludzie chodzą jak takie pogięte tekle po ulicy. Ponurzy, nieuśmiechnięci. Praktycznie funkcjonują jak roboty. Przymuleni tą sztuczną chemią. Ja jej nie krytykuję. Ja tylko krytykuję nadmiar przyjmowania tych środków. Żebyśmy się dobrze zrozumieli. Są sytuacje, kiedy trzeba sięgnąć I wiem o tym też z, z autopsji, bo też parę razy musiałam korzystać i nie neguję tego. Ale takie przyzwyczajenie, bo idzie katar, idzie, przepraszam, idzie jesień, będzie katar i od razu jakieś tam nie wiadomo jakie substancje, po co? Weźmy sobie melisy, wypijmy, weźmy sobie, zróbmy pokrzywę, wzmocnijmy nasz, org- nasz organizm, nasz system odpornościowy, on będzie za nas walczył. Po co nam sztuczne wojsko, kiedy mamy własną armię w środku? Taka, taka prosta rzecz, jeżówka, czyli Echinacea purpurea, ona, ona cuda działa z nami. Ona tak nam wzmacnia odporność, że my z katarem każdym sobie poradzimy. Nie słuchajmy tyle reklam. Zacznijmy budować swoje zdrowie. Zauważmy, że żyjemy w klimacie, gdzie są pory bardzo zróżnicowane. Jak latem, to w tym roku miałam nawet prawie pięćdziesiąt stopni za oknem. Ogrom, ogromna temperatura. No więc wtedy trzeba jeść produkty, które chłodzą organizm. Ale w tej chwili już przeszliśmy fazę jesieni, kiedy temperatura jest około dziesięć piętnaście stopni, a przyjdzie jeszcze zima, gdzie będzie minus dziesięć piętnaście stopni. I wtedy musimy jeść produkty, które rozgrzewają nasz organizm. Czyli musimy dostosować nasze menu do pory roku. Nie tylko do smaku. Smak jest zwodniczy w tym. Trzeba się zacząć pytać swoich komórek, co one potrzebują. No prosty przykład, jesteśmy na imieninach u cioci, babci czy gdzieś tam. No są pyszne produkty, prawda? Stoi parujący bigos, no, zapach leci i wątroba mówi, nie jedz, bo nie dam rady. No a to wcale ktoś to mówi, nie, nie będę jeść, bo, bo mam słabą wątrobę. Co ty masz tutaj cztery rapacholiny i jedz? Czy tak robimy dla ze z przyjacielem? No chyba nie. Ta rapacholina tylko dobija tą wątrobę. Naprawdę to nie jest wielkie poświęcenie odmówić sobie jakiś czas tam na przykład e, tych trudnostrawnych potraw. Posłuchajmy siebie. I pamiętajcie Państwo, budowanie zdrowia jest naszym indywidualnym wyborem. Nikt za nas tego nie zrobi. Nikt. Nie ma mowy. Medycyna może zrobić operację, może ewentualnie wyciąć coś tam chorego, Ale te lekarstwa, które dostajemy w czasie takim, one wyniszczają wszystkie komórki. I tylko ten się podniesie, kto będzie dbał o swoje zdrowie. Mówię to z całą odpowiedzialnością, bo trzy i pół roku temu mi nie dawano szans na życie w ogóle. Ja tam miałam ileś kilo ropy w brzuchu. To zapalenie otrzewnej, coś tam jeszcze, no cudawianki. Ja byłam bardzo długo nieprzytomna. I <laughs> musiałam sobie z tym poradzić. Medycyna postawiła mnie że do tego stopnia, że nie umarłam. Bardzo, bardzo szanuję tych medyków i ciągle im ślę błogosławieństwo, bo rzeczywiście pomogli. Jednak później przyszedł czas na mnie. Ja od tamtej pory nie biorę już leków. To, co w szpitalu, to w szpitalu, tak? A później przeszłam właśnie odpowiednia dieta, budowanie zdrowia. No i chyba Państwo nie widzą, żeby była tu mdlejąca, umierająca. Mam pełno werwy, pasję życia, radość życia, ale to zawdzięczam sobie. I wierzcie mi Państwo, nawet najwspanialsi lekarze, którzy nam pomagają, oni tylko nam doradzają, ale nikt za nas nie będzie umierał. Żaden z tych lekarzy za nas nie umrze. To do nas należy decyzja, czy przyjmuję tą poradę, czy szukam dalej. To my musimy nauczyć się myśleć o sobie jako o najważniejszym człowieku na ziemi. Każdy z nas dla siebie powinien być najważniejszym człowiekiem na ziemi. Zdejmy te fałszywe autorytety, bo autorytety też się mogą pomylić i nie możemy tego zabronić, bo to są też ludzie. Mimo szczerych intencji mogą się pomylić. Nie oceniajmy, bo zawsze, jeżeli coś szwankuje we mnie, to jest moja odpowiedzialność, bo wcześniej coś nie tak zrobiłam. Nie takie decyzje podjęłam, nie takie działania podjęłam. Trzeba to znaleźć, zmienić i dalej cieszyć się życiem. Na dzisiaj skończę na tym. Na następnym spotkaniu powrócimy jeszcze do tego budowania zdrowia. Jeszcze, jeszcze trochę Państwu to na ten temat opowiem i bardzo proszę, można do mnie dzwonić, można do mnie pisać na Facebooku, można pisać na Skype'ie, można dzwonić. Jeżeli macie Państwo pytania, bardzo proszę. Ja sporo pracuję pro bono. Wszystkiego dobrego i budujmy swoje zdrowie, dobre, obfite, wspaniałe zdrowie. Do widzenia.